Choroba nowotworowa dotyka nie tylko tkanki, ale umysł i duszę człowieka. Proces leczenia pacjenta to zmagania w sferze fizycznej, jak i psychicznej. Przy dzisiejszych osiągnięciach medycyny zadziwiający jest fakt, że tak niewiele mówi się i robi, aby wzmocnić wolę życia pacjenta. W swych autorskich projektach Szczyty Życia realizowanych przez Fundację Pokonaj Raka skupiamy się na pokazywaniu życia po chorobie. Lęk i strach związany z diagnozą pacjenci mają za sobą. Fundacja Pokonaj Raka pomaga przełamać lęk i strach przed życiem, przed powrotem do marzeń. Pacjent po zakończeniu leczenia, czy też w jego trakcie stoi na krawędzi lęku i strachu. Naszą rolą jest bezpiecznie przeprowadzić na drugi brzeg, na drugi brzeg życia. To takie połączenie dwóch światów. Do realizacji projektów z udziałem pacjentów zapraszamy mistrzów. Wojtek Bógdał to indywidualny mistrz świata i Europy w motoparalotni. Jako pierwszy na świecie stanął na krawędzi samolotu, lecąc na motoparalotni. Maciej, nasz podopieczny, też stał na krawędzi życia i śmierci, słysząc diagnozę. Nigdy, przenigdy człowiekowi nie można odebrać nadziei i sensu życia. My ten sens życia wyciskamy jak cytrynę z najlepszymi mistrzami. Czytał Cybermarian.